To trzeba dobrze rowerem najpierw przejechać, kurwa, dopiero w samochód wsiąść.
Ja to codziennie przejadę. Myślałem, że stąd przenosicie teraz co i...
I dawaj, dołożyć.
Nie, no wiesz, to tak.
Tam jak wpadnie tak i robi.
Może być szybkie mycie furmanki, żeby trochę lepiej wyglądała, bo była cała p***ona. Gruz musi wyglądać, a nie. Musi być stalóweczka prawilna założona. Oczywiście dwie, żeby nie wzbudzać podejrzeń policji. No, jest elegancko. Jedziemy do Panewy przetestować tor. A raczej go najpierw ułożyć, a potem przetestować. No i zobaczymy, jak to będzie.
Tak, najpierw wrząca zdejmij całkiem, ej. Znowu zombie krzyczę, jesteś slajdem, ej.
No jesteśmy u Panewy na nowym torze. Tak to na razie wygląda. Zaraz pójdziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Siemanko. Już testy, testy. Adam. Adam. Siemanko, Adam.
Cześć.
<laughs>
O, Paulika, wy sobie układajcie, a my was zajebiem kotkami.
Myślałem, że stąd przenosicie teraz co i...
I dawaj, dołożyć.
Nie, no wiesz, to tak.
Kurwa, zero.
Tam jak jest ułożone, to na chuj to nosić. Chyba że kroki musisz wyrobić.
Prace, jak widać, postępują. Ja przyjechałem taką bawareczką E46 2.2 silniczek. Nawet podaje w miarę. Da się jeździć. Takie, żeby...
Masz jakieś takie w miarę koncepcje, to byśmy wiedzieli, jak te opony, no nie?
Mamy, no.
Samochody będą tutaj ustawione z lawetami, a ludzie nie wjeżdżają tu, parkują sobie gdzie chcą, co nie?
Mhm.
Mhm.
Na zewnątrz.
Mhm.
A i to jest cały ten tor.
I tak nie... Tutaj jest gdzieś ta kostka, co nie?
Tu szykana będzie.
No tak.
Tu przed tą górą, tu będzie tak miał ciaśniejszy zakręt.
W sensie, może być...
Tam jak wpadnie tak i robi. A wracając, robi z powrotem, tylko w drugą stronę tęczę przed ludźmi.
No.
Tak, no. To trzeba dobrze rowerem najpierw przejechać, kurwa, dopiero w samochód wsiąść.
Ja to codziennie przejadę.
<laughs> Jeden komplet już spalony. Jak widać, delikatnie. Delikatny upał poszedł.
Panewa cytryną jeździ. Blokuje innych driftujących na torze. To jest.